Mieruko chan, dziewczyna, która widzi więcej, to trochę zabawna, a trochę straszna manga. Manga opowiada o dziewczynie, Miko, która pewnego dnia zaczyna zauważać zjawy. Większość tych zjaw ma okropny i straszny wygląd. Dziewczyna stara się pomimo strachu je ignorować, bo boi się, co by było, gdyby zjawy zauważyły, że ona je widzi. Tym bardziej, że nie ma ona żadnych mocy, aby je przegonić czy zniszczyć. Ma też ona przyjaciółkę, Hanę, która ma szczęście do przyciągania wszelkich zjaw, ale przynajmniej ona szczęśliwie ich nie widzi. Manga ma początkowo elementy ecchi. Mamy tu więc najazdy na spore piersi koleżanki bohaterki, a nawet molestowanie ich przez ducha. Kiedy znowu Miko szuka czegoś w szafce, oczywiście jest nam pokazana tak, aby widać było jej tyłek. Ale nie zrażajcie się, to wszystko. Potem nie ma już takich momentów. Manga w pierwszych tomach ma fabułę epizodyczną, ale w późniejszych to się zmienia i mamy długą, łączącą się w całość opowieść, a potem jeszcze następną. W pierwszym tomie nie za wiele wiemy też o zjawach, po prostu one są. Czasem można się jednak domyśleć, o co im może chodzić, na przykład zjawa pewnej strasznej dziewczyny. Najbardziej w pierwszym tomie spodobała mi się opowieść o kotku i ostatnia, tu nie zdradzę o czym, bo to by zepsuło wam niespodziankę. Manga jest dość krótka, na razie wyszło 7 tomów, a manga nie jest jeszcze zakończona. W sumie nie jest to straszny tytuł, no chociaż duch pod kołdrą był trochę straszny. Bardziej rozchodzi się tu o brzydotę większości zjaw. Ma ona też swoją wersję anime. Polskie wydanie ma ładną obwolutę, na której pod światło widać napisy typu nic nie widzę. Pod obwolutą mamy jedną ze zjaw, a z tyłu dla ukojenia nerwów kotki. Manga ma jedną kolorową stronę. Trochę szkoda, że w polskiej wersji nie ma rozdziałów bonusowych, które były w wersji online, ale możliwe, że nie ma ich po prostu też w wydanym w papierze tomiku w Japonii. Manga jest według studia JG od 14 roku życia i tak to odpowiedni wiek na ten tytuł. Czy ja będę kupować tą mangę dalej? Raczej nie. A jeżeli już bym zmieniła zdanie, to kupiłabym, ale w wersji elektronicznej. Manga potrafi zaciekawić, kiedy przechodzi już w dłuższą opowieść i dostarczyć nieco rozrywki, ale nie jest to manga, którą muszę mieć w papierze. Ten tytuł to takie okruchy życia, szkolne życie plus zjawy. Jeśli wam nie przeszkadzają te brzydkie upiory, to manga może się wam spodobać, bo całkiem dobrze się ją czyta. Nie jest to jednak tytuł, który ja na przykład musiałabym mieć. Jak dla mnie to takie czytadło na jeden raz. A wy znacie tą mangę? A może znacie anime? Co sądzicie o tym tytule? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!